Witajcie w nowym wyjątkowym odcinku Szafy Fana. Wyjątkowym, bo z moją najciekawszą koszulką reprezentacji Polski. Trykocie z autografami naszej kadry z okresu eliminacji do Mistrzostw Świata 2014. Więc najpierw o nich, ale nie zapomnijcie też o subikach z dzwonkami i łapkach w górę. To ostatni duży turniej piłkarski, na który nie udało nam się awansować. Dla wielu to też nasze najgorsze eliminacje od lat. W końcu wygraliśmy tylko 3 mecze, dwa z najsłabszym San Marino i jedno z drugą od końca Mołdawią. Zresztą i z San Marino nie było łatwo. Na wyjeździe pozwoliliśmy im na strzelenie ich pierwszego gola od 5 lat. Trzecie miejsce od końca w tabeli jest jednak zrozumiałe. W końcu byliśmy losowani z czwartego koszyka, co oddał ostateczny wynik kwalifikacji. Eliminację tę zapamiętam ze względu na basen narodowy. Wielka ulewa i niezamknięty dach sprawił, że na stadion narodowy wchodziłem 2 dni pod rząd. Zapamiętałem też spotkanie z Ukrainą. 1-3 to jedna z zaledwie dwóch porażek naszej reprezentacji na Stadionie Narodowym po remoncie. Kolejna przegrana to dopiero ostatni mecz Paulo Sousy z Węgrami. No i jeszcze jedno wspomnienie, czyli spotkanie z Czarnogórą na Narodowym, a dokładnie ostatnia jego akcja. Gdyby nie spalony, mogliśmy tego dnia jeszcze uratować tę eliminację. Waldek King. To Waldemar Fornalik był naszym selekcjonerem w tych eliminacjach. Trzeba mu przyznać, że nie we wszystkich meczach było tragicznie, ale zdecydowanie brakowało mu szczęścia i trafił na trochę rozbitą przez Euro 2012 ekipę. W całych eliminacjach Robert Lewandowski zdobył zaledwie 3 gole, w tym 2 z rzutów karnych. Stąd pojawienie się łatki lewego, który lepiej radzi sobie w klubie niż w kadrze. Na nasze pocieszenie chyba za daleko na tym mundialu byśmy nie doszli. Ukraina odpadła w barażach z Francją. Anglia już w Brazylii nie zachwycała, kończąc z jednym punktem na ostatnim miejscu w grupie. A teraz już koszulka, o której wam mówiłem. Trykot reprezentacji Polski treningowy z logo sponsora, herbem i logo Nike'a. Najważniejsze są jednak podpisy ze zgrupowania z lutego 2013 roku, na którym zagraliśmy z Rumunią i Irlandią. Biorąc pod uwagę, że w pierwszym tym spotkaniu graliśmy składem ligowym, podpisy są z wyjazdowego pojedynku z Irlandią. A są tu autografy m.in. Piszczka, Milika, Glika, Grosickiego, Krychowiaka, Wawrzyniaka, Wasilewskiego czy sztabu szkoleniowego z Waldemarem Fornalikiem na czele. I co podoba się, to koniecznie zostawcie subiki z dzwonkami, łapki w górę i komentarze. No i powiedzcie więcej znajomym o moim kanale.